Nikt z nas nie jest w stanie uciec od bólu i cierpienia. Nasza najszczersza wiara i najgłębsze poświęcenie Bogu nie uwolni nas od traum i wielu życiowych burz. I nigdzie w Biblii nie znajdziemy takich obietnic, które zapewniłyby nam w pełni szczęśliwe i bezproblemowe życie. Taki świat w tym ziemskim jego wymiarze nie istnieje i nie jesteśmy w stanie go sobie stworzyć, choć chyba nierzadko tak właśnie próbujemy robić. Dosyć ma dzień utrapienia swego, słyszymy od Jezusa. I z tym utrapieniem musi poradzić sobie nasza dusza, ale jak pokazuje codzienność, często sobie nie radzi. Nie radzi dlatego, że ją zaniedbaliśmy i porzuciliśmy i nie zajmowaliśmy się nią tak, jak na to zasługuje. A jednak słowa apostoła Pawła zacytowane na samym początku nas do takiej opieki o własną duszę zachęcają. To nie tylko duch, ale także dusza i ciało mają być zachowane bez nagany. Praktyczny kurs psychologii w ujęciu chrześcijańskim pod tytułem ZROZUMIEĆ SIEBIE, ZROZUMIEĆ INNYCH, ZROZUMIEĆ ŚWIAT wychodzi tym potrzebom naprzeciw. Będziemy zatem rozmawiać o trzech podstawowych emocjach: strachu, poczuciu wstydu i poczuciu winy. Ale także zajmiemy się kwestiami urazy i przebaczenia. Odpowiemy sobie także na pytanie, czym jest duchowość zdrowa emocjonalnie, jakie znaczenie dla zdrowej psychiki mają nasze myśli. To do nich odwołuje się apostoł Paweł, który zaleca nam przemianę poprzez odnowienie swojego umysłu. Porozmawiamy sobie też na temat najpopularniejszych współczesnych schorzeń natury psychicznej, do których na pewno należy zaliczyć depresję. I o tym, co zrobić, by się jej ustrzec lub ją pokonać wtedy, gdy już się pojawi w naszym życiu. Poopowiadamy sobie także o różnych schematach, które powstały w dzieciństwie, w wyniku różnych jego doświadczeń i przez większość naszego życia są przez nas bezwolnie powielane, zagrażając nam i naszym relacjom z innymi ludźmi. W ramach ciekawostek z pogranicza psychologii popularnej zmierzymy się też z kilkoma jej mitami. No i oczywiście nie może zabraknąć psychologii miłości, miłości, która jest fundamentem chrześcijańskiego doświadczenia. Mój kurs, a będzie to cykl ośmiu półtoregodzinnych, cotygodniowych spotkań, jest dla wszystkich, którzy chcieliby lepiej zrozumieć siebie. W bezpiecznej, w pełnej życzliwości i szacunku atmosferze będziemy rozmawiać o rzeczach w życiu najważniejszych. Będziemy rozmawiać otwarcie i bez tabu. Postaram się, żeby było praktycznie, głęboko, ciekawie i inspirująco. Bardzo serdecznie zapraszam.